Dlaczego ruch komunistyczny jest dziś tak słaby i co możemy zrobić, aby go ożywić? Wiele grup nazywa się partiami komunistycznymi, ale większości z nich brakuje odpowiedniej dyscypliny i systematycznego podejścia do teorii. Dryfują one w kierunku bezcelowych protestów, klubów reformatorskich lub ryzykownych teorii odmian płciowych. Małe grupy stają się odizolowanymi kręgami bez powiązań z robotnikami. Większe, pomimo posiadania członków i zasobów, marnują je na kongresy i niekończące się bezcelowe uchwały. Niewiele z nich zapewnia kadrom ścisłą edukację marksistowsko-leninowską, przez co ich członkowie pozostają słabi politycznie i teoretycznie. Prawdziwa partia komunistyczna nie jest zdefiniowana przez wielkość, hasła czy nazwę. Jest to organizacja awangardowa, jednocząca komunistów poprzez teorię, dyscyplinę i działanie. Systematyzuje naukę, stosuje teorię w praktyce, potrafi wyjaśniać i przewidywać wydarzenia, gdy inni są zdezorientowani, oraz zapewnia przywództwo klasy robotniczej. Rozwiązanie nie nadejdzie ze strony istniejących partii. Ich porażki pokazują potrzebę zdyscyplinowanej organizacji marksistowsko-leninowskiej, zbudowanej na teorii i gotowej do walki. To jest zadanie Polski na dziś. Studiowanie teorii, stosowanie jej do wydarzeń i kładzenie podwalin pod prawdziwe partie komunistyczne. Polub i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej analiz marksistowsko-leninowskich.